Tak jak już wszyscy wiedzą. Nigdy tego nie, nie żałowałem i nie żałuję.
Słuchajcie, mamy tu niezłą akcję. Właśnie słucham wywiadu z pierwszym homoseksualnym polskim bokserem, Andrzejem Fonfarą.
Pozostały mi świetne wspomnienia i tak jak mówię, miałem masę świetnych walk, poczynając od Glena Johnsona i wcześniej przez Cleverly'ego, Chaveza, dwie walki ze Stevensonem, Chada Dawsona w Nowym Jorku, Karpensiego i tak dalej, i tak dalej.
I to jest po prostu niewiarygodne, co zaraz usłyszycie.
Także jeżeli chodzi o moją karierę i, i o, o, moje, o moją sportową karierę, to, to jestem zadowolony i, i w pełni usatysfakcjonowany.
Do ringu już nie wchodzisz, ale zapowiadasz przyjazd do Częstochowy, tam widziałem na Twitterze.
<laughs> No jeżeli, jeżeli będę w Polsce, to, to, to że tak powiem, no, będę musiał jechać na Jasną Górę się pomodlić. Także tyle w temacie, tak?
<laughs> Tam widziałeś ten wywiad Marcina Najmana z Januszem Korwinem-Mikke?
Tak, widziałem, widziałem. Korwin mi, Korwin mu fajnie troszeczkę odpowiedział, a, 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 a pan wierzy w takie rzeczy?
Na kanale W Ringu z Najmanem. Jak chcecie, to wejdźcie sobie ten wywiad zobaczyć.
<laughs> Także, także no samo to, no słuchaj, no Marcin Najman, kończąc, kończąc to wszystko, jest, jest dla mnie y, śmiesznym człowiekiem.
Teraz będzie najlepsze.
Y, doczepił się, doczepił się do mojego zdania y, i gdzieś tam, które, które powiedziałem w Hejt Parku, no i, i tak troszeczkę teraz nieładnie to wszystko ciągnę, tak? Ja też mam, wiadomo, y, rodzinę, dzieci, y, żonę, no i mówiąc, że jestem homoseksualistą i, i jak to on mówi, pedałem, no to, no to troszkę jest nieładnie, no ale tak jak mówię, gdzieś tam, gdzieś tam kiedyś się spotkamy i przy okazji oczywiście i, i sobie wyjaśnimy tą, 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 tą sprawę.
Dzisiaj jesteś ekspertem.
<clears throat> No więc yy, cztery kwestie. Fonfara, nie kłam. Ja nigdy, ale to nigdy nie nazwałem cię pedałem, ponieważ ja nie ubliżam homoseksualistom, ja ich nie obrażam. To po pierwsze. Sprawa druga, jeśli mówisz, że ja ten temat ciągnę, człowieku, to ty jesteś od ciągnięcia, to, to twoje klimaty i, i, i nie, nie mów takich, takich rzeczy w stosunku do mnie. To sprawa druga. Sprawa trzecia. Ty się dzisiaj zastawiasz swoją rodziną i, i mówisz, że pewne jakieś kwestie, które, które ja mówię, są, są, są jakieś nie w porządku wobec ciebie. Przecież to ty zadzwoniłeś do Hejt Parku i to ty zrobiłeś coming out. Trzeba było może wtedy myśleć o rodzinie. Jak to, jak to mówiłeś, no tak, taki jestem śmieszny, no to czemu się tak, czemu się nie śmiejesz, czemu nie jest ci zabawnie? I sprawa czwarta. Mam nadzieję, że słowa dotrzymasz i przyjedziesz do Częstochowy. No to tyle w temacie. Na razie, cześć.